Lekcja pierwsza. Podstawowe zwroty i wyrażenia. Cztery podstawowe tony w języku chińskim. Ton pierwszy równy.
妈，
Mama. Ton drugi wznoszący.
麻，
Konopie. Ton trzeci falujący.
马，
Koń. Ton czwarty opadający.
骂。
Przeklinać. Nieprawidłowe wymawianie tonów prowadzi często do nieporozumień. Na przykład:
我问你，
ja pytam cię.
我吻你。
Ja całuję cię. Wysłuchaj słówek i zwrotów, powtarzaj za lektorem słówka chińskie.
Tak.
是的，
Nie.
不，
Ja.
我，
Ty.
你，
On.
他，
Ona.
他，
Ono.
他，
Pan, pani.
您，
My.
我们，
Wy.
你们，
Oni.
他们，
One.
他们，
Państwo.
诸位，
Ja jestem.
我是，
Ty jesteś.
你是，
On jest.
他是，
Ona jest.
他是，
Ono jest.
他是，
Pan jest.
您是，
Pani jest.
您是，
My jesteśmy.
我们是，
Wy jesteście.
你们是，
Oni są.
他们是，
One są.
他们是，
Państwo są.
诸位是，
Ja mam.
我有，
Ty masz.
你有，
On ma.
他有，
Ona ma.
他有，
Ono ma.
他有，
Pan, pani ma.
您有，
My mamy.
我们有，
Wy macie.
你们有，
Oni mają.
他们有，
One mają.
他们有，
Państwo mają.
诸位有。
Dzień dobry. Nieformalnie do jednej osoby.
你好，
Dzień dobry. Formalnie do jednej osoby.
您好，
Dzień dobry. Nieformalnie do dwóch lub więcej osób.
你们好，
Dzień dobry. Formalnie do dwóch lub więcej osób.
诸位好，
Dzień dobry. Rano.
早上好，
Cześć.
你好，
Dobry wieczór.
晚上好，
Dobranoc.
晚安，
Do widzenia.
再见，
Proszę, podając coś.
给你，
Dziękuję.
谢谢，
Proszę, prosząc o coś.
请，
Proszę bardzo, nie ma za co.
不客气，
Lub
不谢，
Przepraszam, na przykład zaczepiając osobę nieznajomą.
劳驾，
Dziękuję bardzo.
非常感谢，
Nie ma sprawy. Odpowiedź na podziękowanie.
没事儿，
Przepraszam, przykro mi.
对不起，
Nic nie szkodzi. Odpowiedź na czyjeś przeprosiny.
没关系，
na zdrowie. Toast.
干杯，
Smacznego.
请慢用，
Zgadzam się.
我同意，
Dobrze.
好的，
Z przyjemnością.
非常荣幸，
Witamy.
欢迎，
Miłego dnia.
祝你今天愉快，
Cześć, pa, pożegnanie.
拜拜，
Na razie.
回头见。